Moje imię to brat Jarek. Jestem mnichem opactwa Glenstal w Irlandii. Ci, którzy mnie znają nieco lepiej, wiedzą i czasami nawet się zżymają, że rzadko i niechętnie mówię o sobie. Dzisiaj niejako pod posłuszeństwem, ale tak naprawdę zachęcony, opowiem trochę o historii mojego życia, o moim powołaniu, o tym, jak znalazłem się tutaj na ziemi irlandzkiej, ale przede wszystkim chcę mówić o niezwykłym działaniu Pana Boga w moim życiu. Zarówno bezpośrednim, jak i poprzez tych, których spotkałem w moim życiu. A spotkałem wielu wspaniałych ludzi, ludzi, którzy mnie kształtowali, od których mogłem się uczyć, od których mogłem się wiele nauczyć. Choć czasami było to niełatwe. A ci pierwsi, od których się uczyłem i którym tak wiele zawdzięczam, to moi rodzice. Bardzo wiele włożyli serca i wysiłku w to, abym wzrastał. Wiele poświęcili dla mojego wychowania. I to oni właśnie pierwsi zaprowadzili mnie do kościoła. I to już wtedy, szczególnie od wieku lat sześciu, zaczęła się taka szczególna przygoda z Chrystusem. Już wtedy jakoś znalazłem się blisko ołtarza. I wtedy też w zupełnie niespodziewany sposób zacząłem moje życie ministranckie. Zupełnie w sposób nieformalny, ale jakoś, jakoś tak się przyjęło. I trwało to, trwało to przez kolejne lata. Równocześnie oczywiście edukacja, moje skrzypce, które tak pięknie mogę wykorzystywać tutaj w Glenstal. To kolejne lat, bo to siedemnaście lat cierpliwego uczenia się sztuki muzycznej. To lata, kiedy spotkałem wielu wspaniałych nauczycieli. I wspomnę tego ostatniego, który w sposób taki finalny ukształtował mnie. Profesor Szymon Krzeszowiec z Katowickiej Akademii Muzycznej. Jemu bardzo dziękuję. Ale jednocześnie sport, a przede wszystkim tenis, no bo to wszyscy, którzy mnie spotykają, czy spotkali w późniejszym czasie, od razu spoglądają, mówią, tak, ja mówię tak. Novak Djokovic to mój bliźniak. I w przedziwny sposób również tutaj w Glenstal mogłem tej umiejętności używać, bo kiedy tylko przyjechałem tutaj do Irlandii, pierwsze zajęcie, które otrzymałem, to była nauka gry w tenisa. Polecono, abym się zajął chłopcami z naszej szkoły i troszkę im pokazał, jak dobrze grać. A ja oczywiście jako ten sobowtór czy bliźniak, jak wolicie, chętnie się podjąłem tego zadania. Ale gdzieś tak to, co było na początku jeszcze u źródeł, to była tak naprawdę wpojona mi bardzo i gdzieś we krwi moja polityczność. Brzmi teraz to może zaskakująco, ale urodzony jako dziecko Solidarności, bardzo w tej tradycji wolnościowej, bo przypomnę, że to wciąż czasy jeszcze komunistycznej Polski, wzrastałem, wzrastałem w dziedzictwie i w duchu Solidarności. I tak naprawdę o czym marzyłem, kiedy byłem nastolatkiem, to to, żeby zostać prezydentem. Takie miałem niecodzienne marzenia. No właśnie, ale wtedy wkracza Pan Bóg niejako do akcji, interweniuje. I kiedy życie takie bardzo świeckie toczy się, rozwija, nagle w czasie pielgrzymki do sanktuarium maryjnego w Częstochowie, na którą wcale nie miałem pójść, jakiś był planowany wyjazd do Australii, ale no nie miałem co, co, co ze sobą zrobić wtedy, pamiętam koniec czerwca. I zaskakująco, co się dzieje? To spotykam pewnego młodego Paulina, bardzo prostego brata. W czasie tej pielgrzymki w nowicjacie zakonu Paulinów jestem porażony. Nagle coś nowego otwiera się, zupełnie nowa perspektywa. I bardzo za tym idę.
Nie wiem, może to będzie zbyt odważne stwierdzenie, ale może Pan Bóg przypomniał o sobie. Przypomniał o sobie, bo wspomnę taki dramatyczny czas mojego życia, który ja osobiście nie pamiętam. Miałem wtedy trzy tygodnie, ale byłem już blisko odejścia z tego świata. I w niejako cudowny sposób przeżyłem pytanie, czy właśnie dlatego, ażeby jednak życie oddać dla Pana Boga. No i wtedy kolejne niezwykłe zdarzenie. Kilka miesięcy później mój nieżyjący już tata pyta się mnie, no a ty gdzie byś, jakbyś miał być zakonnikiem, to jaki zakon byś wybrał? A ja mówię tak chyba Paulinie. On mówi, no nie, pomyśl benedyktyni. Choć tata tak naprawdę nie podejrzewał, nie przypuszczał, że ja tak naprawdę serio o tym myślałem. Ale czy może się nic nie dzieje bez przypadku? No i oczywiście, jak to ja bardzo szybko pobiegłem sprawdzić, no kim, kim są owi benedyktyni. Byłem nieco ignorant w tych kwestiach wtedy. No i zobaczyłem zdjęcie Tyńca, opactwo w Tyńcu, rok założenia tysiąc czterdzieści cztery na skale. No, pojawiła się fascynacja. I co dalej? I co dalej? Wtedy jeszcze pole-, polecił mi opat w Tyńcu. Spokojnie, skończ studia, nie ma pośpiechu. Jeśli to jest prawdziwe powołanie, wrócisz do nas. Wróciłem. Oczywiście to wszystko nie jest, nie było proste, jak całe moje życie. Powiedziałbym nawet nieco skomplikowane. Ale wróciłem. No i rozpocząłem ten już bardziej mniejszy etap w moim życiu. Choć znowu po roku mówię, to chyba nie dla mnie. Takie su- surowe jednak życie. Ale potem jak australijski nieco bumerang wracam. Wracam i to taka pierwsza lekcja pokory. Bo co ciekawe, że bodaj przez pięćdziesiąt lat do Tyńca nikt nie wrócił, bo trzeba powiedzieć, nie miałem racji. To nie we wspólnocie gdzieś może wina, ale we mnie niegotowość jeszcze. Wracam, muszę powtarzać te początkowe miesiące, nawet lata formacji, niełatwe, niełatwe, ale gdzieś ta pokora, to czego mi najbardziej brakuje, jest powoli kształtowana.
Lata mijają, wchodzę w to życie, jestem jak to ja aktywny, dużo pracuję, pomagam dzieciom w naszej parafii tynieckiej, realizuję się organizator, jako organizator wydarzeń nieco sportowych. Staram się jak najwięcej włożyć w serce, aby pomagać w różny sposób tam z tymi, z którymi żyjemy w Tyńcu. No i potem następuje pewien zwrot, bo przychodzi już czas studiów, a ja muszę przyznać, nigdy nie uznawałem się za jakiegokolwiek specjalnie uzdolnionego filozoficznie czy teologicznie. Wręcz muszę przyznać, nie czytałem za dużo. Ale opat zgadza się. Wspólnie z moim przyjacielem, bratem Wojciechem, wyruszamy na studia do ojców dominikanów. Pierwsi dwaj benedyktyni pośród wielkiej, wielkiej gromady braci w białych habitach. No i zaczyna się coś niezwykłego. Mam niezwykłe szczęście spotkać najlepsze umysły uniwersyteckiego miasta Krakowa. Porażające. Odkrywają przede mną nowe horyzonty. W tym czasie to była w większości filozofia. Grecy, ale i późniejsi myśliciele. Jestem całkowicie oczarowany tym nowym światem. Ale to wszystko cały czas tak naprawdę początek. Początek kształtowania mojego umysłu i tak naprawdę zmiany, jakiejś fundamentalnej zmiany, która jeszcze długo nie, nie nadejdzie. I tam uczę się od ówczesnego rektora ojca Michała Palucha, od mojego wspaniałego promotora, profesora Jana Kiełbasy. Co to znaczy być myślicielem? Uczę się od nich, jak otwierać umysł, ale uczę się też pokory. I wydawałoby się, już powoli wszystko jest na swoich torach. Ale jak to bywa w moim życiu? Nic nie jest zbyt proste.
Używając terminologii nieco piłkarskiej, idę na tak zwane wypożyczenie. Klasztor w Tyńcu ma podległy sobie klasztor w Biskupowie, na Opolszczyźnie. Kraków, wielkie miasto, historia królewska, siedziba nawet. A ja idę gdzieś na peryferia, na Opolszczyznę. Ale to znowu ważny element. Wydawałoby się, tak wiele tracę, ale ta, tak naprawdę zyskuję. Nowa wspólnota, bardzo proste zajęcia, kuchnia, ogród. Zupełnie, zupełnie inne życie, bardzo proste życie. Ale też znowu mam okazję współpracować z lokalną społecznością, pomagam w szkole. Wydawałoby się, prości ludzie, a jak wspaniali. Od nich się bardzo wiele uczę. Od tej społeczności w Biskupowie. Są do tej pory moją wielką radością. Rok mija, wracam. Wracam do Tyńca, kończę etap studiów filozoficznych. Jeszcze raz powiem, niesamowita sprawa. Dotykam mądrości największych z przeszłości. Jakimś takim pięknym owocem to już później będzie publikacja książki, otoczony tam w czasie już promocji w Warszawie przez przyjaciół, przez tych, którzy najwięcej mnie nauczyli, dzięki którym moje doświadczenie rozwoju umysłowego miało taki wspaniały początek. No i wtedy już prawie jestem o krok od transferu definitywnego do Irlandii. Ale ten krok to jest naprawdę bardzo duży, bo krok oznacza podróż dosłownie na koniec świata. Bo tak naprawdę zupełnie nie byłem gotowy, żeby iść dalej, żeby w tym moim powołaniu mniszym się rozwijać. Dlatego gdzieś w tym zamyśle Bożym ufam, że tak właśnie było. Potrzeba było pewnego powrotu, czasu przemyślenia.
I tam zupełnie na właśnie na końcu świata, a może gdzieś w środku innego kontynentu, dosłownie w dżungli amazońskiej, był ten kolejny czas zmiany, refleksji, nauki. A nauka była to bardzo niełatwa, muszę powiedzieć, bo ja, zdrowy człowiek naprawdę, tak przynajmniej myślałem, zostałem niemiłosiernie potraktowany przez żyjątka dżungli. Wróciłem bardzo, bardzo poturbowany już, czy wyjechałem z dżungli do stolicy kraju, w którym przebywałem. Było to Peru. Ale tam mogłem znowu bardzo wiele się nauczyć, bo teraz już się uczyłem nie tylko używając innego języka, ale przede wszystkim zupełnie innej, uczyłem się mentalności, próbowałem rozumieć człowieka w innym obszarze geograficznym. Przyznam, nie zrozumiałem ich do końca. Choć miałem wspaniałych nauczycieli, jednym z nich ojciec Diego Clavijo, misjonarz, który przez tą dżunglę pieszo przemierzał, by ewangelizować. On pokazywał, co trzeba robić, by tego lokalnego człowieka zrozumieć. Ale to jeszcze nie był czas. Ale doświadczenie misyjne, doświadczenie Kościoła na końcu świata całkowicie można by powiedzieć, że każdy by praktycznie potrzebował tego, żeby zobaczyć, co to znaczy ewangelizować tam, gdzie praktycznie ksiądz dociera rzeczywiście raz w roku. I to może być nawet w tej łódce po rzece, która jest jednym z dopływów Amazonki. Tam znowu gdzieś mogłem dzielić się skarbem skrzypiec, mogłem pokazywać piękno muzyki. Również w, w innych aspektach mogłem się tym dzielić, co potrafię. Ale zarazem też zrozumienie ograniczoności i kolejna lekcja pokory. A nauczyciela miałem tam niezwykłego, bo to bardzo popularny w Irlandii święty Martin de Porres, patron pokory. Jego prosiłem, by wskazywał, co robić, jaką drogą kroczyć.
No i wtedy już stamtąd to już rzeczywiście o krok do Glenstal. Znowu inny język, inna kultura, oczywiście bliższa dla mnie Polaka niż ta amazońska. Cierpliwa nauka języka, żeby móc funkcjonować w tej nowej rzeczywistości. I znowu wydawałoby się wiele, prawie gdzieś może nawet straciłem, ale im więcej straciłem, to tym więcej zyskałem. Bo dzięki życzliwości wspólnoty mogłem i mogę się dalej rozwijać. Spotykając doprawdy największe umysły świata akademickiego na Uniwersytecie w Oksfordzie. Lata spędzone tam, znowu w innej mentalności, z innymi osobami naokoło, ale spotykając też wspaniałych, wspaniałych ludzi, których wspomnę tego chyba najważniejszego, Sebastiana Brocka i jego żonę Ellen, którzy pokazali mi, co to znaczy pokora, mimo że na szczytach świata akademickiego. I mój promotor Mark Edwards, który pokazał, że warto być odważnym, warto pytać, aby szukać prawdy. I to jest, gdzie dotarłem, przemierzając iście kontynenty, z kontynentu na kontynent, z kontynentu na wyspy, z wyspy na wyspę. Stałość benedyktyńska to jeszcze wciąż dla mnie cel do osiągnięcia. Ale ufam, że Pan Bóg, mimo że w taki nieco skomplikowany sposób, nauczy mnie, jak postępować.